Siemano wszystkim, z tej strony Axo i dzisiaj mam dla Was krótki filmik, skąd pobrać i jak zmienić nick w wersji HurtWorlda 3.0.3.4.2, którą ja aktualnie posiadam. Więc w skrócie to będzie tak, że tutaj już mi się pobiera, ale to za chwilę wklej. A nie, przepraszam, to nie to. Zaraz skopiuję, bo reklamowałem aktualnie serwer. To tutaj jest link do tego, do Mega. Chwilę trzeba poczekać te 5 sekund. Dobra, pomijamy. No i jesteśmy tutaj i możecie zobaczyć, to jest ten sam dosłownie, link jest identyczny. Tu już mi się pobiera ta wersja, bo sprawdzałem, czy jak się będzie pobierała. No z prędkością maksymalną mojego łącza, więc jest dobrze. No to tutaj sobie zatrzymam, później to pobiorę. No i jak pobierzecie, to macie taki plik. Taki spakowany folder. No i w tym folderze, jak ja odpalę tego HurtWorlda, to zobaczycie, są identyczne te same pliki. No nie będę już tego wypakowywał, bo nie chcę tych zastępować, na których już gram. I teraz tutaj wchodzicie w to, w tu Luma Emu i tutaj zmieniacie nick, bo tu będzie Knight Table, jeżeli dobrze pamiętam. I zaraz jeszcze wejdę i sprawdzę. Chwileczkę. No, dawaj, dawaj. Tak, to jest Knight Table. To musicie zmienić na wasz nick i wchodzicie przez to na serwer. Przez tutaj. Wszystko działa. Czasami może wyskoczyć problem, ale to mi wyskakuje może raz na 20 wejść, że niby przestał działać ten program HurtWorlda, ale jak odpalam dalej, to wszystko śmiga. Tutaj już zaraz, momencik, OBS sobie przerzucę, OK, czyli wszystko działa. Connect 18868237220 to jest IP serwera mojego i Forevera. To jest serwer Classic, który powstał wczoraj, czyli żeby was teraz nie skłamać, bo wrzucę to dzisiaj. W niedzielę został o godzinie 10 wystartował. Aktualnie może trochę mało graczy, bo jest 12 w nocy. Serwer jest oczywiście dostępny 24 na dobę. Link do IP serwera również zostawię w opisie. A jakby wam coś nie działało, to zapraszam na TS-a, którego IP również będzie w opisie. Widzicie, wszystko działa. Żadnych problemów z ekwipunkiem znikającym nic nie było. Naprawili już tutaj, że drzewa, wszystko jest na tych biomach, na pustyni, bo patrzyłem ostatnio, jak zbierałem, więc wszystko śmiga.
Rudę wydobywa, tutaj macie, że to kółko wam pokazuje, że to jest na pewno 3.4 co najmniej, ale to jest 3.4.2. Znaczy się nawet zobaczę, czy o jest, widzicie, drzewa się respią, te, których nie było. Lista zmian będzie podana. Macie wersja 3.4.2, co dodali. Wszystko jest ładnie opisane. Więc dzięki i do zobaczenia. Zapraszam do komentowania. Jakby wam coś nie działało, to piszcie, to postaram się jakoś pomóc. I link do pobrania Hurtworlda zostawiam w opisie. Trzymajcie się, cześć.